60 lat po tym, jak Katowice przemianowano na Stalinogród, fotoreporter Tomasz Kizny pokazuje wstrząsający projekt o zbrodniach stalinizmu. 7 marca w Galerii Miasto Ogrodów, dawnej Galerii Czas, odbył się wernisaż wystawy Wielki Terror. Najbardziej przerażającą częścią projektu są portrety skazanych na śmierć, wykonane przez NKWD na chwilę przed egzekucją. Zgodnie z zamysłem Tomasza Kiznego wyświetlono je na wielkim ekranie ustawionym na skrzyżowaniu ulic Mielęckiego z Mariacką.
Michail Wasiljewicz Babuszkin. Skazany na karę śmierci 19 sierpnia 1937 roku. Rozstrzelany następnego dnia.
Tomasz Kizny cofa nas do czasów wielkiego stalinowskiego terroru, wielkiej czystki z lat 37-38.
To jedna z największych zbrodni przeciwko ludzkości popełnionych w XX wieku. Może nie tak bardzo jeszcze znana, która z trudem toruje sobie drogę do świadomości czy pamięci zbiorowej nie tylko w Rosji, ale również w Europie.
To wstrząsająca seria zdjęć wydobytych z radzieckiego archiwum, zdjęć ludzi stojących twarzą w twarz ze śmiercią. Z drugiej strony to pokaz i zapis miejsc, w których ta kaźń miała miejsce. Tomasz Kizny dotarł do około 30 miejsc kaźni NKWD, w której władza sowiecka zgładziła dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy ludzi. Trzecia część tego projektu to zapis rozmowy z ludźmi, którzy byli świadkami wielkiego terroru. Najczęściej to ludzie, których rodzice zostali wyciągnięci z łóżek nad ranem przez NKWD i to często był ostatni moment, kiedy mieli z nimi kontakt.
Te zdjęcia są przejmujące. One pojawiły się, wypłynęły z tajnych archiwów dopiero na początku lat 90. i stały się jednym z najbardziej wyrazistych, wstrząsających oskarżeń sowieckiego totalitaryzmu, reżimu komunistycznego.
Okazją do tej wystawy jest 60. rocznica nadania Katowicom nazwy Stalinogrodu. Była to reakcja na śmierć Józefa Stalina, która miała miejsce 5 marca 1953 roku. Ta wystawa oczywiście nie jest w żaden sposób celebracją tej rocznicy, ale raczej przypomnieniem tego, co wtedy się działo.
Muszą budzić pamięć, muszą budzić sumienia, muszą budzić historię, która jest gdzieś zagrzebana. Wiele jest rzeczy jeszcze takich zakurzonych, które zostały tak przykryte, że ich nie widać. Wydaje mi się, że trzeba szukać źródeł historii, żeby wyciągnąć doświadczenie na dzisiaj.
42 lata. Magazynier w kombinacie piekarniczym. Aresztowany 1 sierpnia 1937 roku. Rozstrzelany 2 dni później.